Pani rektor, ja mam wrażenie, że dydaktyka i kształcenie to są kopciuszki reformy dwa zero.
No cóż, my osoby odpowiedzialne za proces kształcenia na polskich uniwersytetach mamy poczucie niedosytu. Poczucie niedosytu dotyczy samego projektu ustawy i ustawy, ale także debaty i dyskusji, które wokół projektu ustawy i po wprowadzeniu ustawy w życie się toczy. Oczywiście koncentrujemy się bardzo mocno na badaniach naukowych, ich widzialności, ich intensyfikacji. Niestety mało mówimy o dydaktyce. Cieszą mnie jednak zapowiedzi pana ministra Gowina, y, mówiące o tym, iż w kolejnych etapach y, korekty ustawy, nowelizacji ustawy, także my, dydaktyka, dydaktycy i kształcenie zostaną y, silniej w tej ustawie uwzględnieni i otrzymamy taki impuls do, jeż- do jeszcze lepszej jakości kształcenia.
Na razie to z kształceniem i z dydaktyką mieliśmy do czynienia w takim oto procesie, że słabych badaczy, którzy nie rokowali dobrych nadziei na ewaluację, przenoszono w wielu uczelniach na etaty dydaktyczne. Co pani sądzi o potrzebie w ogóle pracowników stricte dydaktycznych w uczelni i o tym zjawisku, które w niektórych uczelniach w mniejszym, w innych w bardzo dużym nasileniu miało jednak miejsce, także na uniwersytetach?
Tak, mamy tutaj do czynienia jakby z dwiema kwestiami. Pierwsza, zacznijmy od tej nagannej w mojej ocenie, to przenoszenie pracowników niekoniecznie najlepszych naukowo na etaty dydaktyczne, bez y, uwzględniania ich umiejętności dydaktycznych, przygotowania do y, prowadzenia zajęć dydaktycznych. To oceniam zdecydowanie negatywnie. My potrzebujemy dydaktyków i tu przechodzę do drugiej kwestii. Potrzebujemy także ścieżki kariery dydaktycznej, bo uniwersytet to oczywiście nauka, ale także kształcenie. Potrzebujemy ludzi, którzy z pełną pasją, z pełnym impetem angażują się w proces dydaktyczny i są nauczycielami akademickimi. To są dydaktycy, którzy jednak śledzą bieżące dokonania w swojej dyscyplinie nauki, którzy angażują się w przygotowywanie materiałów dydaktycznych, którzy biorą udział w konferencjach dydaktycznych i którzy są silnie umiędzynarodowieni. To jest dla mnie też szalenie ważne. Ważne. Osoby, które są dydaktykami, powinni ta, powinny także pracować w sieciach nauczycieli akademickich europejskich, światowych, bo dydaktyka powinna także być silnie umiędzynarodowiona.
Pani rektor przedstawia bardzo idealistyczną wizję dydaktyki, um, a ja zapytam o taką jeszcze jedną rzecz, która jest takim małym, jasnym płomyczkiem w tej reformie dydaktycznej, mianowicie, mm, mianowicie reforma kształcenia doktorantów. Pani jest równocześnie szefową szkoły doktorskiej na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, jednej z.
E, jak pani widzi tę zmianę, która pozbawi was pewnie o połowę liczby doktorantów dotychczasowych?
Szefową nie jestem, ale nadzoruję. Natomiast przyjęliśmy w tym roku stu trzydziestu doktorantów do Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu i to jest ta liczba, która jest porównywalna z, ilo- z ilością przyjętych doktorantów w poprzednim roku ze stypendiami. Tak więc szkoły doktorskie nam się udały i to kształcenie na poziomie pierwszym, drugim stopnia uda nam się z pewnością również.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
<laughs> Ja myślę idealistycznie o kształceniu.
Zdecydowanie.